W dwa tysiące szesnastym roku nic się nie zmieniło, jeżeli chodzi o polskie życie polityczne. Nadal parlament polski szczyci się trzydziestoma tysiącami aktów prawnych, które uchwalił. Te akty prawne powodują, że w Polsce nie tylko zanieczyszczenie powietrza jest bardzo wysokie, ale przede wszystkim zanieczyszczenie otoczenia tak zwanego biznesu jest wysoce toksyczne i rząd przez cały rok nie zmienił tego faktu, że jak było źle, tak jest i dołożył jeszcze kolejne toksyczne rozwiązania. Polscy przedsiębiorcy w tym zanieczyszczonym przepisami otoczeniu trochę wykazali mniejszą aktywność, chociaż ich fabryki, które mają najnowocześniejsze linie technologiczne, mogłyby pracować na trzy zmiany, pracują zaledwie na jedną, właśnie z tego między innymi tytułu, że nie wiadomo, jakie będą przepisy dotyczące, jakby nie było, bardzo dalekosiężnych czasami inwestycji sięgających na lata. Stąd póki nie zmieni się podejście polityków do gospodarki, póki nie dokonany zostanie głęboki reset poprzedniego systemu, kiedy naprawdę nie zostanie przywrócona wolność gospodarcza, a nie jakieś ułatwienia, które są proponowane, nie będzie zmiany jakościowej w naszym kraju i nie będzie tego, co rządzącym jest potrzebne. Nie będzie gigantycznego sukcesu, który zapewniłby też finansowanie różnym ambitnym planom socjalnym.